Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na serwerach testowych pojawił się jeszcze jeden nowy, stary event tak naprawdę, czyli gra przeznaczenia. E, To jest event, który kiedyś bardzo często w grze się pojawiał razem z Bitwą Krwi. E, Później te eventy zostały gdzieś tam zapomniane troszkę. E, No i jak widać powracają. Ja oczywiście nie będę omawiał całego eventu, to tak tylko dla nowych graczy pokażę, o co chodzi. Bo zobaczcie, że tych podpunktów jest tutaj dziewiętnaście, a tak naprawdę w ogóle tutaj nie musicie tego czytać, nie musicie się tym w ogóle przejmować. Ograniczenia, e, czyli bohaterowie, którzy tutaj nie mogą e, zostać dodani do drużyn i zakazane karty też mamy. Zaraz pokażę, jak to działa. Mamy tutaj bonusy frakcyjne, czyli jeżeli będziecie używali postaci z danych frakcji, to macie bonusy. Tego też nie będę omawiał, bo to absolutnie nie ma sensu. Tak naprawdę mówię, że w ogóle tymi zasadami, regulaminami nikt się nie musi przejmować, bo ten event jest tak naprawdę łatwy, prosty. Nie powiem, że przyjemny, bo według mnie nie jest przyjemny, ale jest łatwy i prosty. E, Także tak, przede wszystkim skrzynie szczęścia. Jeżeli ktoś z waszej gildii e, będzie wystarczająco wysoko, e, wystarczająco wysoko, e, no to dostaniecie do podziału dla gildii diamenty. No i tak, mamy misje. E, Misje są codzienne, czyli odnawiają się codziennie przez osiem dni, bo tyle trwa event. I tutaj takie podstawowe nagrody, doświadczenie, złoto, esencja, jeden zwój, czyli osiem da się łącznie wyciągnąć. I osiem takich skrzynek. Tutaj mamy do wyboru właśnie różne rzeczy, takie podstawowe emblematy oprócz białych, magiczne esencje, monety P O E i okruchy żywiołów. No i te misje odnawiają się codziennie, e, czyli można robić je wielokrotnie przez czas trwania eventu. Musimy ukończyć bitwy, jedną, dwie, trzy, wygrać jeden raz, wygrać dwa razy, bardzo prosta sprawa. I mamy wyzwania, które, e, tylko raz możemy zrobić i musimy zdobywać daną liczbę punktów. Wygrać dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści bitew, wygrać dziesięć razy. Em, w sumie na jedno wychodzi, nie? Aha, nie, bo musimy ukończyć i wygrać, dobra. I punkty osiągnij zwy-, dwa zwycięstwa pod rząd jeden raz, ukończ trzy sparingi. No i tutaj nagrody są troszkę lepsze, bo skrzynki, doświadczenie złota esencja, ale większe ilości. Za dwadzieścia i sześćdziesiąt, za czterdzieści pięć zwojów, osiemdziesiąt pięć zwojów i za sto punktów aktywności mamy dziesięć kart astrologa. Tak naprawdę ten event jest mega prosty, tak naprawdę nie musicie go nawet robić jakoś super codziennie, po prostu robicie tam parę walk, żeby te misje codzienne zrobić. I w międzyczasie te misje też będą się, e, wam już powoli gdzieś tam robiły. Więc gra działa w ten sposób, że musimy stworzyć swój zestaw kart. Tak naprawdę nie musimy, bo mamy już jeden podstawowy, taki najbardziej podstawowy. Jeżeli jednak chcecie się w to bawić, to po prostu wybieracie sobie tutaj, e, pięć postaci, tak, jakichkolwiek, nie ma to większego znaczenia, jeżeli nie chcecie puszować, e, że tak powiem, po rankingi, gdzieś tam być mega wysoko. Wybieracie karty, karty są różne, mogą leczyć, mogą zamrażać wroga, mogą wam przyspieszać energię, mogą wam dawać boosty. Mówię, różne naprawdę dają Efekty można sparring robić z graczami z waszej gildii, ze znajomymi. Jeżeli mnie pamięć nie myli, wyniki to wiadomo, tam jakieś stare walki. Znajomi, ranking, globalny ranking, za ranking nie ma żadnych nagród, więc nie musicie się znowuż tym przejmować, nie ma żadnych przepustek też. Tak jak mówię, za ranking nie ma żadnych nagród, więc tak naprawdę puszowanie bardzo, no to tak naprawdę mija się z celem, zwłaszcza jeżeli event wam się nie podoba. A tutaj jakiś szaleniec chyba po prostu lubi ten event, bo na dwóch kontach chyba ciśnie i jest dwa razy pierwszy w rankingu, no ale mniejsza o to. Także co, no wybieracie zestaw kart, ja sobie wybrałem ten drugi, wyzwanie, zrobię jedną czy dwie walki. Generalnie na początku walczy się z botami, jeżeli widzicie, że jest mistrz wojny, to znaczy, że jest to gracz komputerowy, a nie gracz mm, zwykły. I pierwsza postać, którą dodacie, to zawsze wychodzi pierwsza. Czyli jeżeli ja dodałem Nemorę na jedynkę, to Nemora zawsze będzie wychodziła jako pierwsza. Oczywiście Nemora to nie jest za dobry wybór. Żeby nie było, można sobie postacie przesuwać tutaj. Jeżeli dam radę to zrobić, dam radę, dobra. I wystawiacie postacie. Trzeba zdobyć trzy punkty, czyli trzeba zabić trzy postacie przeciwnika. Po tym wydarzeniu, że tak powiem, walka dobiega końca i wygrywa gracz, który po prostu pokonał trzy postacie przeciwnika. To już jest jego trzecia postać Szemira, więc po pokonaniu tej Szemiry po prostu walka się zakończy. No i tyle. Zrobię jeszcze jedną walkę, bo wydaje mi się, że wystarczy zrobić dwie walki wygrane danego dnia, żeby misje dzienne się ukończyły. Jak mówię, Szemira to nie jest najlepszy wybór, ale przynajmniej wystoi. W sumie. O, damy sobie Teina, jak już będzie dostępny. Z tego co widzę, event uległ troszkę poprawie, bo zdarzały się tutaj różne cyrki. Mianowicie, że ten event troszkę lagował, gdzieś tam się przycinał, jakieś tam zerwania połączenia były, z tego co pamiętam. W ogóle działał jakoś tak, nie wiem, ja bym się to wyraził w ten sposób, że jakoś tak sztywno działał. Był taki jakiś właśnie drętwy. Tutaj działa to wszystko płynniej, ale już było wiele odsłon tego eventu, więc no w końcu musieli to naprawić najwyraźniej. Ale mówię, ja tego eventu nie lubię. Wiem, że wiele osób też tego eventu nie lubi. Według mnie jest to bardzo, bardzo nudny event. Bitwa Krwi jest o wiele lepsza. Jako że ten event się pojawił, to Bitwa Krwi być może też się pojawi. I pewnie coś o tym nagram. Wiadomo, że starzy wyjadacze, gdzieś tam weterani gry doskonale znają ten event. Ja to nagrywam dla młodszych graczy, że tak powiem, nowszych. Tak jak mówię, nie musicie się przejmować w ogóle tymi zasadami. Robicie te walki i proszę, dwa razy wystarczy wygrać. A nawet jeżeli nie wygracie dwa razy, to wystarczy trzy razy rozegrać gry jakiekolwiek i też wam zaliczy wszystkie misje dzienne i gdzieś tam w międzyczasie będą się przecież zaliczały te misje już, takie te wyzwania, więc też nie ma wielkiego problemu.
Więc tak jak to ująłem na początku, ten event jest na pewno łatwy i szybki. Dla mnie nie jest przyjemny, ale no być może dla kogoś z was będzie przyjemny.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Tutaj Cyrus widzę wytrzymały. Dużo osób też używa Kas. Szczerze mówiąc, tam Kas chyba nawet jest w podstawowej talii. Ma gdzieś tam uniki, więc też sobie całkiem fajnie radzi. Nie będę podawał jakichś tutaj zaawansowanych teamów, bo ja mówię, nigdy zwolennikiem tego eventu nie byłem, więc też nie chcę jakichś tutaj błędnych informacji podawać. Bitwa Krwi to zdecydowanie był event bardziej mi odpowiadający. Także to by było na tyle. Tak jak mówię, róbcie sobie po prostu tam trzy walki dziennie i gdzieś tutaj będzie się już to zaliczało tak naprawdę. Na początku walczycie z botami, więc te boty są mega łatwe do pokonania. W ogóle nie wyobrażam sobie przegrać z botem. Bardzo często były sytuacje, że wystarczyło jedną postać wystawić, nawet nie trzeba było, nie? Po prostu rozpoczynało się walkę, wychodziła Kas i ona pokonywała sama trzech przeciwników. Po prostu boty są na tyle łatwe, że tutaj generalnie chodzi o to, żeby po prostu event pewnie w większości osób takich, e, którzy nie mają dużo czasu lub po prostu nie lubią tego typu eventów, nie denerwował. E, więc po prostu chodzi o to, żeby te boty no, były łatwe do pokonania i żeby właśnie gracze się nie frustrowali i nie wypierdzielali z gry, że tak powiem. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Tak jak mówię, raczej film dla nowych graczy, żeby się nie przejmować, nie spinać, po prostu róbcie sobie tam za te trzy walki dziennie i bez problemu cały event ukończycie. Nie musicie przejmować się żadnymi regulaminami, zasadami, tak jak w większości w sumie eventów. Życzę wam miłej, przyjemnej gry. Mimo wszystko może komuś event się spodoba. Miłego, przyjemnego dnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.